Jestem dzisiaj z panem wojewodą opolskim Sławomirem Kłosowskim w Krapkowicach przed kolejnym bardzo ważnym wydarzeniem, jakim jest komunikacja rządowego programu osiemset plus. Pan wojewoda opolski Sławomir Kłosowski organizuje um, pikniki rodzinne dla mieszkańców całej Opolszczyzny. Komunikujemy wielką sprawę od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, program osiemset plus dla każde polskie dziecko, ale jesteśmy też w Krapkowicach, ponieważ tutaj jest również jedyny działający na Opolszczyźnie port nad Odrą i chciałbym zapytać się pana wojewodę opolskiego, który nadzoruje jako wojewoda wiele inwestycji związanych z Odrą, z całym programem odrzańskim. Jakie dzisiaj są najważniejsze, panie wojewodo, inwestycje, jeżeli chodzi o województwo opolskie?
Panie pośle, po pierwsze rozpocznę od podziękowania panu posłowi, wszystkim posłom Zjednoczonej Prawicy za osiemset plus. To jest wielkie osiągnięcie rządu Zjednoczonej Prawicy, że te osiemset plus będzie od pierwszego stycznia dotyczyło wszystkich dzieciaczków w naszym kraju. A przechodząc już do tematu krapkowickiego, odrzańskiego, bo Krapkowice to w dużej mierze Odra, drugie podziękowania, bo pan poseł i, i posłowie Zjednoczonej Prawicy uchwaliliście ostatnio ustawę o rewitalizacji Odry, a więc krok miliowy, pierwsza historyczna ustawa, która rzeczywiście dotyczy poważnego podejścia do z jednej strony zabezpieczenia powodziowego, z drugiej strony rezerwuarów wody na wypadek suszy, a, a z trzeciej strony ożywienia tych poszczególnych miejscowości leżących nad Odrą. I tak, proszę Państwa, rzeczywiście jaz, śluza i stocznia w Krapkowicach to w tej chwili są inwestycje realizowane za potężne pieniądze, pół miliarda złotych, które zostały przeznaczone na to, żeby zagospodarować odpowiednio stocznię w Krapkowicach, jaz i śluzę krapkowicką.
Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, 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 dwa, trzy, jeden, dwa. Jeden, dwa, jeden, dwa, raz, dwa, trzy, jeden, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu.
A po drugie, tenże program rewitalizacji zakłada kolejne inwestycje na drodze odrzańskiej.
Raz, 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 raz.
One dotyczą również Krapkowic w dużej mierze, dlatego gratulacje i oczekiwania, bo te inwestycje, te potężne pieniądze w ramach ustawy przewidziane jest, proszę Państwa, dwa miliardy złotych w województwie opolskim do realizacji.
Jeden, dwa, jeden, dwa, raz, dwa, próba mikrofonu, jeden, dwa, jeden, dwa, raz, dwa, trzy.
Również te inwestycje będą dotyczyły powiatu krapkowickiego. Gratuluję i dziękuję posłom.
Czy to przez skromność pan wojewoda nie wymienił swoich zasług, ale rzeczywiście w sposób profesjonalny widzimy to jako parlamentarzyści, w jaki sposób pan wojewoda, który ma ogromne doświadczenie jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, jako wiceminister edukacji i również jako poseł do Parlamentu Europejskiego, dzisiaj w sposób profesjonalny nadzoruje te inwestycje, jest w bieżącym, operacyjnym kontakcie z panem ministrem Markiem Gróbarczykiem po to, żeby te inwestycje, jeżeli chodzi o infrastrukturę wodną, o rewitalizację Odry w województwie opolskim szły jak najlepiej, za co bardzo serdecznie dziękuję. I szanowni Państwo, tak mogę powiedzieć z panem wojewodą Sławomirem Kłosowskim, wspieramy rozwój województwa opolskiego, jesteśmy silną drużyną Zjednoczonej Prawicy.
Jeden, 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 dwa, jeden.
Nigdy nie było tak wielu inwestycji infrastrukturalnych, nie tylko w Kwestie dotyczące rewitalizacji Odry, ale przede wszystkim w obwodnicy. Dzisiaj z panem wojewodą opolskim będziemy uczestniczyć w ważnym wydarzeniu, czyli konferencji prasowej pana ministra Andrzeja Adamczyka. No, otwieramy w końcu długo oczekiwaną jedną z największych inwestycji ostatnich kilkunastu lat w województwie opolskim, jeżeli chodzi o infrastrukturę, infrastrukturę, czyli obwodnicę Olesna. Serdecznie pozdrawiamy z panem wojewodą opolskim Sławomirem Kłosowskim z Krapkowic. Mamy to, jest osiemset plus, są również pieniądze na rewitalizację Odry.
Wszystkiego dobrego.